Od dwudziestu lat mam pewne marzenie. Jest to domek na wodzie na Malediwach, ale ile kosztuje dostanie się na taką wyspę? Ale zacznijmy od Male, czyli stolicy Malediwów, gdzie znajduje się międzynarodowe lotnisko. Na wyspy w pobliżu Male możemy dostać się promami publicznymi, które są najtańsze, ale mają określony rozkład. Średnia półka to motorówki, a najdroższe są hydroplany oraz samoloty krajowe. Ja wybrałam samolot krajowy, ponieważ mój hotel znajdował się od Male aż czterysta kilometrów. I już na tym etapie mogę Wam powiedzieć, że tanio nie jest. No i już nie będzie. Lot w dwie strony, który trwa około godziny, kosztuje tysiąc sześćset złotych. Pamiętajcie, że lecąc takim samolotem najlepiej siedzieć przy oknie, bo możecie podziwiać te przepiękne atole. Malediwy można zrobić budżetowo na lokalnych wyspach bądź w wyższym standardzie, natomiast ja zawsze od dziecka chciałam chociaż raz spać w domu na wodzie, więc przybliżę Wam, jak to wszystko wygląda cenowo. Pamiętajcie, że w kurortach możecie spożywać alkohol, natomiast na lokalnych wyspach jest on zabroniony i również go nie sprzedają, ani nie możecie go przewieźć w walizce. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście ciekawi, jak wygląda dzień w takim hotelu i ile kosztuje doba w takim domku.